Oto co Elżbieta II powiedziała Harry'emu, gdy poprosił ją o zgodę ślub z Meghan. Nawet babci nie oszczędził w swojej biografii. Biografia księcia Harry'ego odbiła się echem na całym świecie. Młodszy syn króla Karola III zdradził w niej wiele niewygodnych informacji na temat relacji wewnątrz rodziny królewskiej oraz opisał wiele szczegółów ze swojego prywatnego życia. Potwierdził konflikt z ojcem i bratem Williamem, a przy okazji uznał, że oczekuje przeprosin od swoich najbliższych za skrzywdzenie jego i jego żony Meghan. Wydawało się, że w swojej opowieści oszczędził przynajmniej babcię królową Elżbietę I. Ale nie nawet zmarłej we wrześniu minionego roku monarchini Harry w Biszpile. Kiedy książę Harry podjął decyzję o oświadczeniu się amerykańskiej aktorce Meghan Markle, dworscy doradcy natychmiast poinformowali go, że według panujących w rodzinie królewskiej zasad o zgodę musi poprosić swoją babcię Elżbietę I. Książę nie był tym faktem pocieszony. Nie wiedział bowiem, jak monarchini zareaguje na jego plany, ale nie miał innego wyjścia. W swojej autobiografii Spare Harry wyraził swoje poirytowanie faktem, że musiał prosić babcię o zgodę i przyznał, że dla niego jako dorosłego mężczyzny nie miało to żadnego sensu. Książę Harry w swojej książce wyznaje, że bardzo stresował się przed rozmową z królową. Wiedział bowiem, że gdyby usłyszał nie w odpowiedzi na swoje pytanie, miałby prawdziwe kłopoty i problemy w związku. Harry w swojej biografii Spare opisuje, że zdecydował się zadać pytanie podczas pobytu całej rodziny w letniej posiadłości królowej w Sandringham. Miał nadzieję na to, że wypoczęta monarchini będzie wówczas w dobrym nastroju i zareaguje pozytywnie. Poddenerwowany udał się do swojej babci i opowiedział jej, jak bardzo kocha Meghan. A następnie dodał, że chciałby się z nią ożenić. Następnie zadał jej pytanie. Powiedziano mi, że muszę poprosić cię o zgodę, zanim w ogóle się oświadczę, przywołał swoje słowa książę Harry. Wówczas królowa odparła, musisz. A Harry miał powtórzyć jej, że tak właśnie usłyszał od doradców. Cóż, w takim razie, podejrzewam, że muszę odpowiedzieć, tak stwierdziła królowa. I choć książę uzyskał zgodę, słowa monarchini niezupełnie przypadły mu do gustu. Nie załapałem tego. Czy to był sarkazm? Ironia? Celowe utrzymanie w niepewności? Czy pozwoliła sobie na małą grę słów? Nigdy wcześniej nie słyszałem, żeby babcia w ten sposób bawiła się słowami i był to wyjątkowo dziwaczny moment i niewygodny. Przecinek może po prostu niefortunnie dobrałem słowa, używając muszę i nie mogła się oprzeć, opisał nieco poirytowany Harry. Ale ostatecznie zgodę uzyskał, więc i tak kamień spadł mu z serca.
Dworska ekspertka dla Faktum mówi o Harrym i Meghan, są pazerni i żyją z handlowania złymi wieściami o rodzinie. Czy powodem jest przeszłość księżnej? Wujek księżnej Kate uderza w Harry'ego. Poszło o wyznanie księcia na temat księżniczki Charlotte. Jeremy Clarkson przeprosił Meghan Markle. Nie mogłem uwierzyć, że to napisałem.